Cześć kochani, witam Was w nowym przeglądzie i jak co środę zapraszam do Action na nowe promocje tygodnia. Będą one ważne od dzisiaj, dwudziestego trzeciego października do wtorku dwudziestego dziewiątego października, no i po tym czasie produkty wracają do swoich regularnych cen. A my na tych promocjach nie dość, że mamy sporo premier, to jeszcze akcentów świątecznych. No słuchajcie, chyba nigdzie nie znajdziecie teraz tak tanich i dużych skrzatów. Jest też sporo promocji ze sprzętów kuchennych i jeden z najbardziej polecanych przez Was środków do sprzątania. Oprócz promocji pokażę Wam też kilka fajnych nowości, bo dział kuchenny przeżywa teraz ich oblężenie i już po prostu nie mogę się doczekać, bo ceny są naprawdę niskie. A i jest jeszcze piękne nowe szkło, także bardzo ciekawy przegląd przed nami, więc już nie przedłużam i lecimy. Przegląd promocji zaczniemy od takich większych produktów i już na początku mamy ten stolik przystawny. Ma on dzisiaj swoją premierę w Action, no i słuchajcie, od razu trafił na promocję tygodnia. Jest on wykonany z metalu, a blat ma drewniany. Do wyboru mamy też dwa kolory tego blatu. Stolik jest owalny i posiada, zobaczcie na dole taki gazetownik. Normalnie będzie kosztować sześćdziesiąt złotych, ale teraz przez cały tydzień kupicie go za niecałe pięćdziesiąt złotych. Zerknijcie też na te dywaniki, są wykonane ze sztucznego futra i są naprawdę miłe w dotyku. Tak dokładnie wyglądają. I tu macie ich skład. Mają sto na sto pięćdziesiąt centymetrów. One są antypoślizgowe pod spodem. Do wyboru są takie stonowane kolory, jest beżowy, pudrowy róż i brązowy. Jest to jedna z największych obniżek w tym tygodniu. Ich cena to teraz niecałe sześćdziesiąt pięć złotych. A na półkach zaczniemy od akcentu świątecznego. Jeśli zawsze podobały Wam się takie krasnale, to teraz w promocji pojawiły się takie giganty. Mają aż siedemdziesiąt centymetrów wysokości. Do wyboru jest no kilka uroczych wariantów, które na pewno dekoracyjnie zrobią duże wrażenie. Kupicie je teraz w bardzo fajnej cenie. Szukałam, słuchajcie, tak dużych, no chyba nigdzie nie znajdziecie teraz taniej, a przez cały tydzień będą kosztować niecałe trzydzieści pięć złotych. U mnie w jednej chwili trzy panie tak hapsnęły każda po jednym, także no chyba jest coś na rzeczy. Trochę niższe, bo pięćdziesięciocentymetrowe są takie dziadki do orzechów. Oj, wiem, że wiele osób ma do nich sentyment. Są wykonane z drewna i tu także jest kilka wariantów do wyboru. Naprawdę niezwykle efektownie wyglądają, a ich cena to teraz niecałe trzydzieści osiem złotych. A te skrzynki były hitem w zeszłym roku, bardzo szybko zniknęły z półek i też co bywałam w sklepie, cały czas ktoś o nie pytał. Może już w tym roku będzie tak troszeczkę spokojniej, będzie łatwiej je dostać. Myślę, że będą nie dość, że wdzięczną dekoracją, to jeszcze wykorzystacie jako skrytkę z listami do Świętego Mikołaja. Zapłacicie za nie niecałe trzydzieści złotych.
A z oświetlenia w promocji znalazły się między innymi te łańcuchy świetlne. One są na baterię, świecą kolorowym albo białym światłem. Pokażę Wam jeszcze, jak wyglądają. Mniej więcej tak, a te drugie dają takie ciepłe, białe światło. Zapłaćcie za nie trzy złote i trzydzieści dziewięć groszy. A tu bardzo często pojawiający się w promocji sznur oświetleniowy. On też działa na baterię. Świeci też, zobaczcie, takim ciepłym, białym światłem. Ma dwa metry długości i nadaje się tylko do wnętrz. Zapłaćcie za niego również te trzy złote i trzydzieści dziewięć groszy. Z oświetlenia już świątecznego są takie zasłony świetlne. Macie tu czternaście girland i prawie sto siedemdziesiąt lampek, które świecą białym światłem. Są one zarówno do wnętrz, jak i na zewnątrz, a przymocujecie je za pomocą takich przyssawek. Także świetny pomysł, jeśli chcecie ozdobić swoje domy czy balkony, by wiecie, nadać im taki przytulny wygląd. Kosztują niecałe trzydzieści złotych. Następnie możecie kupić taki dyfuzor zapachowy, on ma też LEDowe oświetlenie, działa on na kabel U S B i w zestawie znajdziecie też dwa olejki zapachowe, jest zapach miętowy i zapach drzewa sandałowego. Możecie wybrać dyfuzory albo białe, albo beżowe i one kosztują teraz niecałe dwadzieścia złotych. I bardzo tanie są też kominki zapachowe, mają taki, zobaczcie, przyjemny, żebrowany wzór i są ceramiczne. Możecie je używać z woskami zapachowymi i do wyboru są w kolorze białym, beżowym i szarym. Ich cena to zaledwie sześć złotych. I od razu obok macie do nich krążki zapachowe, do nich i do wszystkich ogólnie kominków zapachowych. Jest tu sporo zapachów do wyboru, jest zapach mięty, bursztynu, piżma i wiele innych. W opakowaniu znajdziecie sześć sztuk, za które zapłacicie trzy złote i trzydzieści dziewięć groszy. Znajdziecie tu też aromatyzatory o zapachu lawendowym, różanym, waniliowym czy świeżego prania za pięć złotych i dziewiętnaście groszy. A tu naprawdę, słuchajcie, ciekawostka, zdecydowanie coś dla fanów lizaka Chupa Chups, no tego tu jeszcze nie było. Kochani, to paczki podgrzewaczy, ale inspirowane właśnie zapachami lizaków Chupa Chups. Mamy do wyboru zapach truskawkowy. Tak w ogóle jak będziecie w Action, koniecznie je powąchajcie, bo są no niesamowite. Naprawdę, naprawdę pachną jak te lizaki. Jest też zapach wiśniowy, mango, no i nawet winogronowy. Także bardzo ciekawa propozycja za niecałe pięć złotych i w środku jest dziesięć sztuk. I jak co tydzień możecie kupić taniej świece, tym razem przecenione są te modele zapachowe, również inspirowane smakami lizaków Chupa Chups. Są w takim niewielkim szklanym słoiku i mają też identyczne zapachy, jak to właśnie te podgrzewacze sprzed chwili. Kosztują niecałe pięć złotych. A tu już taka limitowana edycja tych świec, limitowana, bo taka no idealna na jesień. Świece mają trzy knoty i do wyboru jest zapach dyni, bursztynu i ten eukaliptusowo-miętowy. W promocji są także, wiecie, te zapachy, które są w stałej ofercie Action. Świece kupicie za niecałe osiemnaście złotych.
No i przechodzimy już do takich promocji wnętrzarskich. Kupicie teraz taniej te zasłony, a właściwie zasłonę, bo no kochani, pamiętajcie, że zazwyczaj w Action są pakowane po jednej sztuce. Ta ma sto czterdzieści na dwieście sześćdziesiąt centymetrów, posiada osiem pierścieni i jest zaciemniająca. Mamy do wyboru kolor beżowy albo zielony. Kupicie je za niecałe pięćdziesiąt złotych. I są jeszcze tańsze pledy, no słuchajcie, mięciutkie w dotyku i też wyglądają na ciepłe, mają taki przyciągający uwagę wzór w paski, a ich wymiar to sto czterdzieści na sto osiemdziesiąt centymetrów i tu do wyboru mamy grafitowe, białe i zielone. Zapłaćcie za nie teraz niecałe czterdzieści pięć złotych, także też fajna obniżka, bo normalnie kosztują sześćdziesiąt złotych. A jeśli potrzebujecie nowych dywaników do łazienki, to możecie zerknąć na te z szenilu. Mają taką antypoślizgową warstwę na spodzie, a ich rozmiar to sześćdziesiąt na dziewięćdziesiąt centymetrów. Są w takich no nie narzucających się kolorach, w szarościach, beżu i bieli. Za ten wymiar zapłacicie niecałe dwadzieścia sześć złotych. I kochani, są jeszcze ich mniejsze wersje, już pięćdziesiąt na osiemdziesiąt centymetrów. Tu jeszcze znalazłam je w kolorze czarnym. Tu te same kolory i jeszcze jest kolor zielony. One kosztują niecałe dwadzieścia dwa złote. A do kompletu możecie jeszcze dokupić maty przed toaletę czy umywalkę. Są w takich samych kolorach za niecałe jedenaście złotych. A mnie osobiście zaintrygował ten pluszowy komplet pościeli. Go też nie było, też jest nowością i od razu trafił na promocję tygodnia. Pościel jest taka mięciutka i bardzo przyjemna w dotyku. Powiem Wam, że no jeśli jesteście zmarzluchami, to pomyślcie koniecznie nad nimi. Poszewka na kołdrę ma wymiar sto czterdzieści na dwieście centymetrów. W zestawie jest też jedna poszewka na poduszkę i jest tu jeszcze zamykanie na zamek. I do wyboru mamy kolor brązowy, biały, jeśli chcecie rozjaśnić swoje wnętrza, i jeszcze szary. Kosztują teraz niecałe czterdzieści pięć złotych. I powiem Wam szczerze, że ostatnio bardzo miło rozkręcają nam się na promocjach tygodnia produkty do kuchni. Tym razem mamy kilka takich przydatnych sprzętów. Jest na przykład ten blender z dwoma prędkościami, ma ten element ze stali nierdzewnej i półtora litra pojemności i też pięćset watów mocy. Do wyboru są blendery białe albo czarne za niecałe siedemdziesiąt złotych. A jeśli lubicie tosty, to są też tańsze tostery. Znajdziecie tu sześć ustawień opiekacza i jeszcze taką tacę na okruszki. Opiekacz ma sześćset pięćdziesiąt watów mocy i jest dostępny w kolorze białym albo czarnym. Macie tu też na nie trzy lata gwarancji i one kosztują niecałe trzydzieści trzy złote.
Są też szklane czajniki i wiecie co? No kiedyś strasznie chciałam taki mieć, bo przez niego tak fajnie widać, jak woda się gotuje. I to wszystko podświetla jeszcze takie niebieskie LEDowe światło. Ten model ma też jeszcze filtr antywapienny i mamy tu dwa tysiące dwieście watów mocy, ponad półtora litra pojemności. Cena to niecałe sześćdziesiąt złotych. Zerknijcie też na te zestawy patelni i muszę Wam powiedzieć, że one też są nowością. Kolejna premiera tu na tych promocjach. W środku znajdziecie dwie sztuki o średnicy dwadzieścia cztery i dwadzieścia osiem centymetrów. Patelnie są w całości wykonane ze stali nierdzewnej i mają trzy warstwy. Kosztują teraz niecałe sto złotych. A z chemii w tym tygodniu przecenione są środki do sprzątania Blue Wonder. Każdy z nich kosztuje niecałe osiem złotych. I tu szczególną uwagę zwrócę Wam na ten do łazienki. Jest to no, jeden z trzech takich najpopularniejszych i najchętniej komentowanych przez Was środków na naszej grupie na Facebooku. Polecacie go szczególnie do kabin prysznicowych. Spryskujecie nim szybę, kafelki i baterię. Czekacie chwileczkę i piszecie, że wszystko schodzi bez szorowania, cały kamień. Także myślę, że chociaż warto go wypróbować, zwłaszcza że naprawdę jest w świetnej cenie. I są także takie uniwersalne środki do czyszczenia. Możecie wybrać opcję w sprayu albo nie. Kupicie też teraz odświeżacze zapachowe, te są za niecałe osiem złotych. A od marki Airwick znajdziecie teraz w promocji elektryczne odświeżacze powietrza. Producent tu obiecuje, że pachną kwiatem bawełny aż do dziewięćdziesięciu dni. Zapłacicie za nie niecałe szesnaście złotych, a zaraz obok za niecałe trzynaście złotych są od razu właśnie też wkłady do nich. Następnie mamy jeszcze takie wkłady do odświeżaczy powietrza. Tu zapach utrzymuje się do sześćdziesięciu dni, kosztują niecałe sześć złotych. I już chyba tradycyjnie nie mogło zabraknąć baterii. Tym razem są te od firmy Duracell za dwanaście sztuk A A lub osiem trzy A zapłacicie niecałe czterdzieści sześć złotych. I kochani, w tym tygodniu na promocjach tygodnia Action bardzo mocno postawił na takie urządzenia typu smart. Są to urządzenia, które dzięki łączności oraz sieci Wi-Fi możemy zdalnie kontrolować poprzez aplikację na telefonie. I tu pierwszym z takich urządzeń jest ta inteligentna wtyczka ścienna. Działa ona, słuchajcie, na tej zasadzie, że wpinamy ją do dowolnego gniazdka, a do niej wpinamy urządzenie, które chcemy, by się włączało. Wtedy z pozycji aplikacji no dowolnie możemy włączać lub wyłączać to urządzenie. Bardzo fajną funkcją jest tu też monitorowanie energii pobieranej przez dane urządzenie. Wtyczka obsługuje maksymalnie trzy tysiące sześćset osiemdziesiąt watów, a więc jak na takie domowe zastosowania jest to całkiem dużo. Jej cena to teraz niecałe trzydzieści złotych.
Znajdziecie tu też takie taśmy L E D o długości pięciu metrów. W zestawie znajdziecie zasilacz oraz pilot do zdalnego sterowania, choć oczywiście dla wygody taśmy możemy sterować zdalnie przez aplikację. Możecie, zobaczcie, nadać im dowolny kolor. No efekt jest naprawdę ciekawy i myślę, że ogranicza Was już no tylko wyobraźnia, gdzie ją dacie. Kosztują niecałe siedemdziesiąt złotych. Następnym inteligentnym urządzeniem jest taka niewielka lampka. Ona także jest zbudowana w oparciu o technologię R G B, więc no możemy ustawić tu dowolny kolor, na przykład w zależności od Waszego nastroju. W zestawie jest także dwumetrowy kabel do niej i cena to niecałe trzydzieści pięć złotych. Kupicie też taki no praktyczny ściemniacz, możecie nim włączyć albo wyłączyć żarówkę bądź lampę, no a przy tym ją dowolnie ściemnić. Dodatkowo ten ściemniacz posiada także funkcję czasową, no dzięki której możecie, wiecie, dowolnie ustawiać scenariusze jakieś tam świetlne. Ściemniacz obsługuje moc od pięciu do dwustu pięćdziesięciu watów i jego cena to niecałe siedemdziesiąt złotych. A tu już inteligentna lampa sufitowa. Dzięki aplikacji możecie tu no dowolnie dostosować jasność oświetlenia. Możemy również ustawić oczywiście ten dowolny kolor lampy. Ona świeci z maksymalną mocą wynoszącą tysiąc pięćset lumenów i ma trzydzieści centymetrów średnicy. I w tym tygodniu tą lampę możecie kupić za niecałe sześćdziesiąt złotych. No jak widzicie, naprawdę sporo w tym tygodniu tych inteligentnych gadżetów. E, zwróćcie też uwagę na te inteligentne listwy. One mają cztery gniazdka, które no niezależnie od siebie możemy włączać i wyłączać. I w tych przedłużaczach, no podobnie jak we wcześniejszych urządzeniach, każde gniazdko z osobna, e, możecie monitorować pod kątem pobieranej energii. E, kabel ma tu półtora metra długości, a maksymalna moc takiego no, podpiętego urządzenia to też trzy tysiące sześćset osiemdziesiąt watów. Cena takiej listwy to niecałe siedemdziesiąt złotych. Są jeszcze opakowania żarówek właśnie też typu smart. Są dostępne dwa typy, no i niezależnie od typu gwintu możemy w każdej tej żarówce dowolnie ustawić kolor oraz jasność i taki trójpak kosztuje niecałe czterdzieści złotych. Także już teraz kończymy z tymi inteligentnymi gadżetami, a na przykład do samochodu możecie w tym tygodniu taniej kupić taką ładowarkę. Jest to, słuchajcie, taka szybka ładowarka, bo aż dwudziestowatowa. Posiada wbudowane dwa gniazda U S B trzy zero oraz U S B C i w tym tygodniu kosztuje czternaście złotych i czterdzieści dziewięć groszy. Na promocjach pojawił się też bardzo duży wybór kabli do telefonów i myślę, że znajdziecie tutaj kable pod każdy dostępny telefon na rynku. Ich długość to półtora metra, no i wszystkie kosztują niecałe pięć złotych. A teraz chciałabym Wam pokazać promocję z odzieży i dostępne są już na przykład te termorajstopy, mają sto den, no i faktycznie są, słuchajcie, grube, one są rozciągliwe, wydaje mi się, że nie prześwitują. Możecie je używać na przykład pod spodnie w zimie, jak Wam jest zimno, czy spodnie narciarskie i dostępne rozmiary to od S do X X L. Kupicie je za niecałe dwanaście złotych.
Kochani, a ja jak w każdym przeglądzie zapraszam Was do naszej actionowej społeczności. Mamy taką swoją grupę na Facebooku, gdzie wymieniamy się opiniami o rzeczach z Action, piszemy, co warto kupić, a co lepiej omijać. Na przykład Beatka poleciła nam ostatnio ten pluszowy puf. Z kolei Iwonka pochwaliła nam się, że kupiła tę dekorację, a pod spodem w komentarzu Justynka pokazała właśnie, jak działa, zobaczcie. I już nasza kochana ekspertka grupowa od składów poleciła nam ten krem z czyściutkim składem, który kosztuje tylko siedem złotych, a podobny w Hebe kosztuje pięćdziesiąt złotych. A jeszcze ja ostatnio poleciłam Wam tą dmuchawę do liści. Kupiłam ją dosłownie w poprzedniej promocji za dziewięćdziesiąt złotych, teraz kosztuje już sto dwadzieścia. Ona dmucha, wciąga i rozdrabnia te liście, także jeśli chcecie zobaczyć, jak działa, no i też zainspirować się innymi poleceniami, to gorąco Was zapraszam do dołączenia do naszej grupy. Naprawdę wszyscy są tam mile widziani. Link do niej znajdziecie w pierwszym komentarzu pod filmem. A wracając już do promocji, zmarzluchy kupią tu teraz bardzo ciepłe skarpety. Do wyboru są trzy kolory, a dostępne rozmiary to od trzydziestu pięciu do czterdziestu dwóch. Za parę zapłacicie niecałe trzynaście złotych. Następnie mamy zestaw dziesięciu par skarpetek Kappa. Tu macie ich skład. To są stopki od rozmiaru trzydzieści pięć do czterdziestu sześciu za niecałe dwadzieścia sześć złotych. A dla panów to jest jeszcze taka propozycja Polaru. On jest tak delikatnie rozpinany i dwukolorowy, tu macie jego dokładny skład. Bluzy są dostępne w trzech wariantach kolorystycznych, są także z takim zielonym akcentem i granatowe, dostępne od rozmiaru M do X X L za niecałe trzydzieści sześć złotych. A dla pań są kombinezony, u góry są takie pompony, wykonane są w pięćdziesięciu pięciu procentach z materiału z recyklingu. Do wyboru są dwa warianty, dostępne rozmiary to od S do X L i one kosztują niecałe trzydzieści dziewięć złotych. Następnie mamy propozycję takich kapci, one są wyściełane takim futerkiem i do wyboru w trzech kolorach, w beżowym, szarym i jeszcze z takim wzorem panterki. Dostępne rozmiary to od trzydziestu siedmiu do czterdziestu jeden za niecałe dwadzieścia trzy złote. A teraz zapraszam Was na promocje kosmetyczne, gdzie znajdziecie już te kalendarze adwentowe od marki własnej Action Max and More. Są to kalendarze makijażowe i szczerze mówiąc oglądałam jeden unboxing. Wiecie, taki film, kiedy osoba otwiera każde okienko i pokazuje, czy faktycznie warto kupić kalendarz, czy nie. No i myślę, że sporo tam właśnie takich niepotrzebnych zapychaczy. Moim zdaniem nada się bardziej dla nastolatki, która, wiecie, zaczyna swoje pierwsze kroki z makijażem. No i oczywiście właśnie jeśli nie chcecie kupować kota w worku, to poszukajcie właśnie takich filmów na YouTubie. W każdym razie w tym tygodniu jest w promocji i kosztuje niecałe pięćdziesiąt osiem złotych.
Następnie mamy taki zestaw upominkowy z żelem pod prysznic i wodą perfumowaną, ale ona jest w takiej większej i też mniejszej już kompaktowej wersji, także będzie idealna do torebki. Zapłaćcie za niego niecałe osiemnaście złotych. I bardzo praktyczny zestaw upominkowy, bo w takim, zobaczcie, metalowym koszyku, który no myślę, że przyda Wam się jeszcze długo po wykorzystaniu produktów. A w zestawie znajdziecie tutaj sól do kąpieli, emulsję do ciała, yy, kule musujące, żel pod prysznic i gąbkę. Jego cena to niecałe trzydzieści złotych. No jak widzicie, sporo w tym tygodniu tych zestawów. Ten to taki w kształcie food trucka, ale słuchajcie, w wersji spa zawiera żel pod prysznic, balsam do ciała, krem do rąk, takie kule musujące i gąbkę do kąpieli. No i musicie przyznać, że naprawdę bardzo efektownie wygląda. Jego cena to teraz niecałe dwadzieścia dwa złote i są jeszcze przepiękne kuferki na akcesoria do makijażu. I słuchajcie, akurat jedno było otwarte, więc od razu Wam tutaj pokażę. W środku znajdziecie takie lusterko i dwie przegródki. I to, co mi się w niej podoba, to zdecydowanie fakt, że cała jest pokryta brokatem. Sama kupiłam ją na stolatce w rodzinie, no i naprawdę, słuchajcie, no była nią oczarowana. Do wyboru macie kolor różowy i ten niebieski i kosztuje teraz niecałe trzydzieści trzy złote. A dla najmłodszych pojawiły się także takie sole do kąpieli z Disneya za trzy złote i czterdzieści dziewięć groszy. I dla młodych dam jeszcze możecie kupić też takie perfumy sygnowane postaciami z popularnych bajek za niecałe dziesięć złotych. A tu nie tylko dla nastolatek, ale również moje drogie panie, możecie same poczuć się jak dziewczynki i użyć tych masek w płachcie na twarz. Wiecie, kiedy będzie tak pochmurno, buro, to może będziecie chciały sobie poprawić humor i troszeczkę wrócić do lat młodzieńczych. Kosztują trzy złote i czterdzieści dziewięć groszy i w tej samej cenie jeszcze znajdziecie takie balsamy do ust. One są również sygnowane postaciami bajek z Disneya i tu też zobaczcie, mamy kilka ich wariantów. Na prezent możecie wykorzystać też taki zestaw upominkowy z bajki Kraina Lodu. W środku znajdziecie mgiełkę do ciała, mgiełkę do włosów i spray ułatwiający rozczesywanie. Także myślę, że młode damy będą zadowolone. Zapłaćcie za nie niecałe piętnaście złotych. Są jeszcze takie zestawy ze sztucznymi rzęsami za trzy złote i dwadzieścia dziewięć groszy. I tu kolejna premiera w dzisiejszym dniu. Kochani, pojawiły się nowe perfumy w Action. Koniecznie zobaczcie właśnie ten Femme Fatale, jest naprawdę taki mocny i do wyboru mamy tutaj trzy warianty. Pamiętajcie też, że mamy testery, także możecie z nich skorzystać i je wypróbować. Kosztują niecałe dziesięć złotych. A od marki Oral-B kupicie takie zestawy trzech szczoteczek o średniej miękkości za niecałe siedem złotych.
I są także końcówki do szczoteczek elektrycznych od Oral-B. Tu również dla przypomnienia pamiętajcie, że te kartoniki są na wymianę przy kasie, wystarczy poprosić pracownika i do wyboru mamy tutaj dwa warianty. Kosztują niecałe dwadzieścia sześć i trzydzieści złotych. A teraz zrobimy sobie taką krótką przerwę od promocji tygodnia, bo chciałabym Wam pokazać kilka nowości, które pojawiły się na półkach w dziale kuchennym. Jest to jeden z Waszych ulubionych działów, więc już pędzimy. Na początku zerknijcie na te stojaki na przyprawy. Sama karuzela jest wykonana z drewna akacji i obracają się one oczywiście o trzysta sześćdziesiąt stopni. Mamy tu aż szesnaście słoiczków na przyprawy. I tu szczególnie chciałabym Wam zwrócić uwagę, że te pokrywki mają, zobaczcie, aż trzy różne wielkości dziurek. No i no jest to duży plus, bo zazwyczaj jak widziałam tego typu stojaki, to mimo że były naprawdę piękne, no to no te dziury takie wszystkie wielkie, no i jak tu wsypać trochę soli? A tu proszę, naprawdę duży plus dla Action. Myślę, że ten stojak to naprawdę fajny patent do kuchni, by wiecie, mieć wszystkie przyprawy pod ręką. No i też z doświadczenia wiem, że świetnie się sprawdza na prezent. I naprawdę nie przesadzę, jeśli powiem, że te stojaki są w naprawdę, słuchajcie, świetnej cenie. Jak poszukacie takich na Allegro, to kosztują no przynajmniej dwa razy tyle. Mi lata temu udało się kupić za sześćdziesiąt pięć złotych, ale no to było lata temu, a w Action zapłacicie teraz za nie niecałe pięćdziesiąt złotych. Kolejną przydatną nowością do kuchni są takie bloki na noże. Wiem, że często można kupić, wiecie, bloki, ale one przeważnie są już z nożami, a my przeważnie już mamy swoje takie ulubione, więc jeśli chcecie je właśnie tylko przechować bezpiecznie, to mogą Wam się przydać. Do wyboru mamy takie wzory albo z marmurkiem, albo całe czarne i one też mają dwa kształty, kosztują niecałe trzydzieści złotych. A tu taki mały hit odcinka, ale o wielkim sercu, bo przydatna rzecz do każdej kuchni. Taki zestaw trzech słoiczków z bambusowymi pokrywkami. Możecie w nich przechowywać kawę czy przyprawy. I pewnie powiecie, o niby nic, trzy słoiczki takie tam, ale wiecie co? O, powiem Wam przykład. Ostatnio byłam w Action i mijałam dwie panie i jedna śmieje się do drugiej. To jedyny sklep, gdzie mnie stać i mogę zaszaleć. I wiecie co? Coś w tym jest. No sama tutaj tak mam. Zobaczcie, no taki przykład. Ten zestaw kosztuje zaledwie dwanaście złotych. I mówię to szczerze, bo wiecie, że nie mam żadnych układów z Action, ani grosza od nich nie dostaję, także wiecie, że te przeglądy są zawsze prosto z serca i to, co myślę. A tu już, kochani, cudna nowość ze szkła. Właściwie pojawił się no cały komplet, ale po kolei. Bardzo, ale to bardzo fajne butelki na wodę. Mają jeden litr pojemności i tu ten żebrowany wzór będzie nam się jeszcze chwilę przewijać. Butelki wyglądają bardzo stylowo. Nagrywałam ten komplet może minutę i akurat dwie panie je kupiły, także no z tą prędkością, jak Wam się podobają, lepiej nie zwlekajcie. Mamy tu do wyboru jeszcze albo złotą, albo srebrną zakrętkę i kupicie je za zaledwie dziesięć złotych i myślę, że nawet na dekoracje naprawdę się nadadzą.
I tak jak mówiłam, mamy tu cały zestaw, możecie jeszcze kupić takie bardzo wysokie szklanki i tu zobaczcie, ta krawędź nam się tutaj powiela, tu akurat mamy do wyboru jedynie złotą i za nie zapłacicie niecałe pięć złotych, a takie niższe także z tą złotą krawędzią, także z żebrowanym wzorem, na przykład na jakieś koktajle, kupicie za niecałe pięć złotych. A tu już kieliszki do martini, ale myślę, że też spokojnie możecie je wykorzystać na jakieś cukierki, żeby tak ładnie się prezentowało na stole. Kupicie za niecałe siedem złotych. I jeszcze tu są takie bardzo efektownie wyglądające kieliszki do wina. Także co myślicie o tym komplecie? Mi się bardzo podoba, naprawdę bardzo stylowo wygląda i za te kieliszki zapłacicie niecałe siedem złotych. A teraz jeszcze trochę dla młodych, możecie im kupić taki zestaw dla lalek z samolotem. No słuchajcie, kiedyś były popularne domy dla lalek, a teraz proszę, jakoś się nam to szybko rozwinęło. W zestawie jest jeszcze kilka akcesoriów, a jego cena to niecałe dwadzieścia osiem złotych. I w tym tygodniu jest też kilka promocji dla fanów Harry'ego Pottera. Pierwsza z nich to jest taka figurka do malowania. Mamy do wyboru tu różne warianty postaci właśnie z tego filmu i do każdej tu jeszcze figurki są dołączone cztery farbki oraz pędzel, także taki pełen zestaw. Jego cena to niecałe dziesięć złotych. Są też te pluszowe figurki przedstawiające bohaterów z filmu. Są całkiem spore, mają dwadzieścia pięć centymetrów wysokości i do wyboru, jak widzicie, mamy tutaj te najpopularniejsze postacie. Ich cena to niecałe dwadzieścia dwa złote. Z kolei chyba raczej dla chłopaków zarówno tych mniejszych, ale też i większych pojawił się zdalnie sterowany robot. Dzięki dołączonemu pilotowi możecie poruszać tym robotem, no a nawet tam gdzieś strzelać strzałkami. Sam robot ma też oświetlenie i do wyboru są dwa kolory za niecałe trzydzieści pięć złotych. A tu jeszcze fanom Harry'ego Pottera szczególnie zwrócę uwagę na ten duży zamek Gryffindoru. Powiem Wam, że naprawdę robi wrażenie. W komplecie otrzymujemy jeszcze dwie dodatkowe figurki do zabawy. Zamek posiada oczywiście, wiecie, te takie autentyczne detale, podobne właśnie do tych z filmu, także trzeba je wszystkie odnaleźć. Jest tu sporo też akcesoriów. Naprawdę bardzo ciekawa propozycja za niecałe siedemdziesiąt złotych. A z działu kreatywnego mamy tutaj jedną propozycję. Jest to trzydzieści sześć markerów, ale z dwoma końcówkami, z taką pędzelkową i cienką. Mamy tu naprawdę takie żywe kolory. I jest tu dwanaście markerów alkoholowych, dwanaście metalicznych i dwanaście brokatowych. Dodatkowo jeszcze możecie te pudełko ustawiać w stos, więc jeśli zbierzecie więcej tych kolorów, to możecie je sobie ładnie zorganizować. Zapłaćcie za nie niecałe trzydzieści pięć złotych. A teraz przechodzimy na produkty spożywcze i tu mamy akcent świąteczny. Możecie kupić taki zestaw świątecznych, e, takich kwaśnych lasek za cztery złote i pięćdziesiąt dziewięć groszy. Następnie pojawiły się jeszcze takie zestawy z kubkami i zobaczcie, w środku jeszcze mamy taką wkładkę słodyczową, fajne na prezent za niecałe jedenaście złotych. Kupicie też takie siateczki wypełnione czekoladkami za niecałe cztery złote.
A propozycje od Milki w tym tygodniu to takie ciasteczka w kształcie krówek za pięć złotych i siedemdziesiąt dziewięć groszy i jeszcze batony czekoladowe Oreo za niecałe siedem złotych. A jeśli chcecie udekorować swoje ciasteczka czy ciasta, to możecie użyć takiego plastycznego lukru. On się łatwo wałkuje. Kupicie je za niecałe cztery złote. I słuchajcie, to jest moje małe odkrycie. Zobaczcie, są już dostępne taniej w tym tygodniu te brokaty spożywcze, którymi możecie ozdobić na przykład swoje babeczki czy inne wypieki. Kupicie je za pięć złotych i dziewiętnaście groszy. Są też takie gotowe zestawy do stworzenia mafinek, bardzo różowych za siedem złotych i czterdzieści dziewięć groszy, a fani batonów Twix mogą kupić takie duże opakowania za niecałe osiem złotych i jeszcze kilka lat temu z pewnością bym się na to rzuciła. A tu jeszcze taki akcent halloweenowy. Dostępne są słodycze w kształcie szczęki za niecałe cztery złote. I słuchajcie, czy wy może mieliście jakieś okazję jeść ostry popcorn? Jeśli nie, to możecie go spróbować za pięć złotych i siedemdziesiąt dziewięć groszy i popularne jeszcze Cheetosy za pięć złotych i siedemdziesiąt dziewięć groszy. A tu bardzo fajny patent dla mam, które, tak jak ja, mają swoje dzieci w przedszkolach. Macie tutaj takie paczuszki Haribo, więc jeśli wasi młodzi mają urodziny, można dodać do paczuszek dla innych dzieci, albo na pewno zmieszczą się też do kalendarzy adwentowych. Za takie wielkie paczki zapłacicie niecałe dziewiętnaście złotych, a tu jeszcze takie już w innej wersji, również za niecałe dziewiętnaście złotych. I kochani, dziś trochę zaszaleliśmy, przynajmniej oczami. Mam nadzieję, że przegląd Wam się przyda. Bardzo Wam dziękuję za wszystkie komentarze, za wszystkie miłe słowa w moim kierunku. Naprawdę prawie każdym się wzruszyłam i no nie wiem, czym sobie zasłużyłam na nie. One są takie miłe i takie motywujące. Bardzo Wam dziękuję. A póki co trzymajcie się cieplutko i bardzo Wam dziękuję, że byliście. Pa!